Hej, cześć, siemanko ziomeczki. Dawno mnie nie było, ale już do was wracam. Przerwa była spowodowana tym, że mi się kompletnie nie chciało nagrywać. Po ostatnim maratonie byłem tak zmęczony YouTube'em, że musiałem sobie zrobić po prostu przerwę, ale już wracam do regularnych filmów. Jeżeli odcinek wam się spodoba, nie zapomnijcie go ocenić, a ja zapraszam was do oglądania filmu Jak zgasić nauczyciela. A i pamiętajcie, teksty są z internetu. Już cztery tysiące lat temu to umieli. A umie pan zamienić patyk w węża? Nie potrafię, ale w ogóle co to jest za pytanie? Bo już Mojżesz trzy i pół tysiąca lat temu to potrafił, a pan nadal nie. Dlaczego ja słyszę rozmowy w klasie? Bo ma pan uszy, tak jak każdy inny. Dosyć tego, dzwonię do twojej matki. A czy moja mama dzwoniła do pana, gdy miała problemy w pracy? Kowalski, postarałbyś się w końcu ładnie pisać. Ja piszę po prostu własną czcionką, proszę pana. Kowalski, ale co ma piernik do wiatraka? Jeżeli w wyrazie piernik literę P zamienimy na W, E na A, R na T, N na R oraz I na A, otrzymamy wyraz wiatrak. To już na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Nie zapomnijcie o zostawieniu pozytywnej oceny po sobie oraz wbicie też na fanpage, który macie w opisie oraz w przypiętym komentarzu pod tym filmem. To na tyle, na razie i cześć.